W czasie ostatniej wieczerzy Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Dawno się już tak nie stresowałem na żadnym z kazań. Marysiu, Pawle, bardzo się cieszę, że mogę wam towarzyszyć. I wybaczcie, że dziwne źródła teologiczne teraz wybiorę na sam początek, bo będzie o Kubusiu Puchatku. Skonfrontuję to z dzisiejszą Ewangelią, żeby nie było. Może znacie ten fragment z Kubusia Puchatka. Prosiaczek się pyta Kubusia: Kubusiu, jak się pisze miłość? Po angielsku how to spell love. Odpowiada właśnie na te pytanie: miłości się nie pisze, miłość się czuje. Takie miłe, miłe słowa. Są też, jest też fragment z Ewangelii. Trwajcie w miłości mojej. Daliście też na śpiewnik wasz ślubny te słowa. Pierwsze to jest Kubusia Puchatka. Gdyby dać, pozwólcie, że skorzystam z mojej wiedzy o mediach społecznościowych, to pewnie ładnie by się rozeszło, dużo osób by polubiło, dużo by udostępniło, spodobałoby się to, bo to takie słodkie. Kubusiu, jak się pisze miłość, miłości się nie pisze, miłość, miłość się czuje. Drugie natomiast pewnie byłoby tak gdzieś tam no, nie przyjęte w ten sposób, że ktoś by to zauważył, innego by pewnie nie poruszyło, jakoś by się dobrze nie rozeszło, o ile ja dobrze rozumiem, jak ludzie reagują na pewne treści. To drugie jednak jest podobne do ziarnka pieprzu. Trzeba je rozgryźć bardzo dobrze. I to rozgryzienie na początku może być nieprzyjemne, ale gdy się rozgryzie i przełknie to ziarnko pieprzu, może się okazać, że zapali się coś gdzieś w środku, w naszym sercu. Więc spróbujmy rozgryźć te słowa. Zobaczcie, że w tych słowach nie ma wskazania, żeby kochać jakkolwiek. Że jak sobie wymyślicie miłość, taka ona będzie. Jest tam napisane: trwajcie w miłości mojej, mówi Jezus. Nie ma tam napisane trwajcie w miłości według jakiegoś filozofa. Trwajcie w miłości tak jak w książce napisane na przykład o Kubusiu Puchatku. Trwajcie w miłości tak jak ją czujecie. Nie, trwajcie w miłości mojej. Miłość Chrystusowa jest tu punktem odniesienia do tego, żeby w niej trwać.
Hmm, nie wiem, czy już zdajecie sobie sprawę, że to jest poprzeczka zawieszona czterysta kilometrów nad ziemią, mała tyczka i teraz człowieku przeskocz właśnie aż tak duże wymagania, żeby kochać tak, jak Jezus kochał. Bo ta Ewangelia zresztą się kończy najważniejszym przykazaniem Nowego Testamentu. Przypominam, jak ono brzmi, podkreślam, najważniejsze. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. A więc tak wielką gorącością, taką żarliwością, takim poświęceniem, tak jak Jezus. Trwajcie w miłości mojej, nie byle jakiej, Chrystusowej. Gdy pytałem się młodzieży, czy oni wierzą w miłość do końca życia, dozgonną, to część nawet nie wierzyła, że można dotrwać ze sobą do końca życia. Niestety. Chrystus będzie was przygotowywał i ćwiczył i wychowywał właśnie do takiej miłości, tak wspaniałej, tak wzniosłej, tak pięknej, tak cennej, Chrystusowej. Możecie, ja myślę, że wielu nie, nie, nie dąży do takiej miłości, bo w ogóle nie wierzy, że taka miłość istnieje, że można aż tak kochać, tak jak Chrystus ukochał. Mamy przykłady, dokąd miłość może człowieka zaprowadzić. Dzisiaj y, mamy przy sobie różne relikwie, między innymi kielich, y, relikwiarz kielicha męczeństwa z mszy świętej beatyfikacyjnej, sióstr męczenniczek, który, których miłość zaprowadziła aż do przyjęcia potwornej krzywdy z rąk Armii Czerwonej, męczeństwa, rozstrzelania, nadużycia. Tam ich miłość zaprowadziła. Dzięki temu też mamy piękny przykład i, i ten relikwiarz w ogóle tutaj jest, bo, bo jak, jak widzicie, on jest poprzebijany różnymi kulami. Z nienawiści ktoś to zrobił, a ta nienawiść wyzwoliła przepiękną miłość. Trwajcie w miłości mojej, mówi Jezus. Można aż tak daleko dojść, aż do takiej miłości, którą osiągnęły siostry właśnie męczenniczki. Święty Ojciec Pio był tak wielki, nie dlatego właśnie, że opływał w luksusy i wszystko mu się powodziło i wszystko mu szło tak, jak chciał, ale właśnie wprost przeciwnie, wiele rzeczy mu nie szło tak, jak chciał i dlatego został tak wielkim świętym i dlatego tak wielką miłość miał w sobie, ponieważ miał bardzo wiele okazji do tego, żeby nienawiść wyzwalała miłość. Złośliwość ludzka, zazdrość ludzka wyzwalała piękną, Bożą, Chrystusową miłość. Trwajcie w miłości mojej. Roz, rozgryzamy dalej to ziarnko pieprzu, chociaż jest nieprzyjemnie, bo na mszy ślubnej o tajemnicach bolesnych różańca to niekoniecznie można byłoby chcieć słyszeć. Tak miło, tak wiecie, miłość się czuje i tak dalej. Ale idźmy dalej rozgryzać to, to, to właśnie ziarnko pieprzu.
Święty brat Albert, którego relikwie też mamy, zrezygnował z rzeczy godziwych, dobrych, bo znalazł lepsze. On nie chciał jakiejś miłości, na przykład miłości do sztuki. Piękna, wspaniała. Wiem, że też kochacie ją, ale jest jeszcze lepsze coś. Może Chrystus was poprowadzi dalej, więcej, nie wiem. Wiem, że daję wam na dzisiaj wskazanie i nam. Trwajcie w miłości mojej. Pozwólcie, że teraz moje takie osobiste świadectwo sprzed sześciu lat, gdy właśnie ja miałem swoje wesele prymicyjne, święcenie kapłańskie, prymicje. Pamiętam ten moment, w którym poszedłem gdzieś po prostu w swojej wiosce, w Platerówce, w pole, żeby odmówić różaniec. I pamiętam też bardzo silny lęk, który do mnie przyszedł, a on polegał na tym, że no bałem się tego, co będzie przede mną. Bałem się, jak, jak to wyjdzie, wesele, wiecie, takie ludzkie różne lęki, czy za bardzo na mnie nie będzie skupiana uwaga, jak to wesele wyjdzie i tym podobne. I usłyszałem podczas odmawiania różańca tam właśnie w polu takie mocne słowa, ja mam to rzadko, ale wtedy bardzo wyraźnie mi to przyszło. Teodor, ja ci daję ten piękny czas, który przed tobą, ten cenny czas, bo cię kocham, bo cię kocham. I uspokoiłem się po prostu, że, że, że Pan Bóg mnie kocha i da mi piękny czas związany z właśnie święceniami kapłańskimi, tym, że rodzina przyjedzie, że będzie wesele prymicyjne i tak dalej. I najlepsze wesele, na którym byłem, to było moje wesele. Nie dlatego, że było moje, tylko ono po prostu takie było. Liczę na to, że dzisiaj będzie przedniej właśnie. Rzeczywiście usłyszałem to, że Pan Bóg mnie kocha, dlatego mi to daje. I wam też dzisiaj daje piękny czas, bo was kocha. Cenny czas. Ale doszło też do mnie to, że przyjdą chwile cenniejsze. Cenniejsze. To będą chwile po prostu uczenia się miłości i jakby zakorzenienia się, żeby tam trwać w miłości nie byle jakiej, nie według jakiegoś autora, filozofa. I przychodziły w kapłaństwie takie momenty, w których byłem potwornie zmęczony i sam siebie zawodziłem i ludzi zawodziłem. I przychodziły takie momenty w moim kapłaństwie, gdy pojawił się wypadek, gdy pojawiło się niszcząca zazdrość, niszczące jakieś słowa, obmowy i to po prostu najzwyczajniej w świecie bolało. Ja wiem, że to były chwile cenniejsze, cenniejsze, które też Pan Bóg z miłości do mnie mi dawał. Dlaczego? Bo te momenty uczyły mnie kochać radykalnie. Kochać tak jak ojciec Pio kochał, brat Albert, siostry męczenniczki. Oczywiście wciąż do tego dążę i wiem, że to są wszystko środki, które Pan Bóg mi daje do tego, żeby trwać w Jego miłości. Nie byle jakiej, nie żeby tak trochę kochać, tak żeby to czuć, ale Pan Bóg mnie zaprasza miliardy kilometrów niżej po Po, poniżej poziomu odczuć, żebym tam kochał tak swoje owce. Drodzy goście, bądźcie jak najbardziej życzliwi dzisiaj i przekazujcie wszelkie jakie dobro, jakie macie w sercu Marysi i Pawłowi. Niech to będzie cenna chwila. Pamiętajcie, że przyjdą cenniejsze. Cenniejsze. I teraz wracamy do ziarnka pieprzu. Trzeba jeszcze przegryźć. Zaraz, mam nadzieję, ogień Bożej miłości się pojawi. Bo przyjdą takie momenty, tak przypuszczam, o ile ja znam życie, że pojawi się choroba, pojawi się jakieś niedomaganie. Druga strona nie spełni oczekiwań. Druga strona będzie miała gorszy dzień. Może będzie trzeba kilka dni z rzędu nie przespać nocy, bo dziecko, daj Boże, niech Pan Bóg da wam jak najwięcej dzieci, bo dziecko na przykład będzie płakać, bo będzie chore, bo cośkolwiek takiego się wydarzy, co życie po prostu niesie. I trzeba będzie gdzieś samego siebie przezwyciężać, żeby stanąć na wysokości zadania, a później jeszcze człowiek się sam sobą sfrustruje, z ciężarem odpowiedzialności. Wiecie, jak to w życiu bywa po prostu. To są chwile cenniejsze. To są chwile cenniejsze, przez które macie szansę uczyć się kochać tak, jak Jezus was ukochał, aż po krzyż. Aż po krzyż. To jest pewien punkt odniesienia, jak można kochać. I wszystko zawieszone jest jakby na jednym gwoździu, na tym krzyżu. Czy wy wierzycie, że taka miłość w ogóle istnieje? Że można aż tak kochać? Bo wybaczcie, że to w ten sposób ujmę, tak jakbym tylko wasze wady widział. To nie tak. Pawle, dzisiaj y, przyjmujesz i żenisz się z Marysią taką, jaka ona jest. Nie tylko z jej wersją dobrą, ale i z tym, co nie domaga. Bierzesz ją całą za żonę. Rozmawialiśmy o tym. Odwrotnie, Marysiu, bierzesz Pawła całego. Nie wyobrażenie o nim, ale wszystkie złe dni, które będzie miał i wszystkie jego niedomagania i wszystkie słabości. Bierzecie siebie, nie swoje wyobrażenia czy wersję tylko tą dobrą, a tą złą jakoś pozostaje poza przysięgą małżeńską. Siebie bierzecie. Za męża, za żonę. Również wraz z tymi chwilami, które będą trudne. I z góry nawet w przysiędze małżeńskiej będziecie mówić, że zakładacie, że przyjdą dobre i złe chwile i będziecie ze sobą w dobrej i złej doli. Będziecie ślubować sobie wierność, miłość, uczciwość, bo wiecie, że będą przychodzić pokusy. Jakby to było takie łatwe, to nie trzeba byłoby sobie tego ślubować, walczyć o to. Nie trzeba byłoby sakramentów, łaski, spowiedzi, tylko po prostu trzeba byłoby to robić. A ponieważ wiemy, że to nie jest takie proste, więc dzisiaj potrzebujecie, żeby tę poprzeczkę zawieszoną czterysta kilometrów nad ziemią nie tyle samemu przeskoczyć o własnych siłach, bo się nie da, się nie da. Ale żeby Pan Jezus was wziął w swoje ramiona i przeprowadził ponad tą poprzeczką, której na imię miłość według Jezusa Chrystusa.
Trwajcie w miłości mojej, mówi Jezus, nie tylko dozgonnej miłości, nie tylko takiej, jakiej się, jaką się czuje, o wiele głębszą miłością. Kochajcie się i takie wezwanie przyjmijcie. Drodzy goście, ktokolwiek, możliwe, że aktualnie przeżywasz w swoim życiu tajemnice bolesne, czy to dotyczy relacji z kimś bliskim, czy to dotyczy choroby. Pamiętajcie, że każda taka sytuacja, pokazują nam to święci, jest po to właśnie, żebyśmy tu na ziemi nauczyli się kochać. Nauczyli się kochać bezinteresownie, bo tak Bóg kocha. Nauczyli się kochać radykalnie, bo tak Bóg kocha. Nauczyli się kochać aż po krzyż, bo tak Bóg kocha. I On nas do tego uzdalnia. Nauczyli się kochać nie tylko uczuciami, bo uczucia mogą być zmienne, ale o wiele więcej, o wiele głębiej, o wiele dalej. I właśnie dlatego potrzebny jest sakrament małżeństwa, żeby temu sprostać. I właśnie dlatego Chrystus nam daje podczas ostatniej wieczerzy takie wskazanie: trwajcie w miłości mojej. Trwajcie w miłości mojej. Niech te słowa rzeczywiście zapadną i prowadzą was, żeby nie byle jak kochać, ale uwierzyć, że taka miłość istnieje, o której opowiedziałem i można ją osiągnąć przez tajemnice bolesne do chwały. Amen.